Pewnie już obiło się o uszy, że w internecie aż huczy. Rewolucja w ortografii. Największa reforma od 100 lat. Ale o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? No właśnie o zasady polskiej pisowni, które mają się zmienić od 2026 roku. Zobaczmy więc, co konkretnie się szykuje i, co chyba ważniejsze, dlaczego w ogóle ktoś postanowił to zmieniać.
Dobra, to jaki mamy plan? Najpierw sprawdzimy, czy to serio taka rewolucja i skąd w ogóle ten pomysł. Potem weźmiemy pod lupę dwie kluczowe sprawy. Wielkie litery, bo tu będzie się działo, i ten odwieczny problem, kiedy pisać coś razem, a kiedy osobno. A na sam koniec zobaczymy, co to wszystko oznacza w praktyce, na przykład na egzaminach.
No to zaczynamy. Pytanie numer 1. Czy to faktycznie rewolucja? I przede wszystkim, od kiedy te nowe zasady zaczną nas obowiązywać?
To nie jest jakaś drobna, kosmetyczna poprawka. Mówimy o najbardziej gruntownej zmianie w polskiej pisowni od, uwaga, 1936 roku. To pokazuje, że ruszamy fundamenty, które stały nietknięte przez prawie 90 lat. To naprawdę, bez żadnej przesady, historyczny moment dla naszego języka.
A teraz konkret. Warto zapamiętać tę datę, 1 stycznia 2026 roku. To jest ten dzień, w którym nowe zasady oficjalnie wejdą w życie. Mamy więc jeszcze trochę czasu, żeby się z nimi na spokojnie oswoić. To ważne dla szkół, wydawców, no i dla nas wszystkich.
No dobrze, ale po co to całe zamieszanie? Cel jest w gruncie rzeczy bardzo prosty. Uproszczenie i ujednolicenie. Chodzi o to, żeby pisanie było łatwiejsze, bardziej logiczne i żeby zniknęło kilka absurdalnych wyjątków.
To też nie jest tak, że ktoś się obudził i nagle postanowił wszystko wywrócić do góry nogami. To część dłuższego procesu. Popatrzmy, pierwsze zasady w 1918, potem ta wielka reforma w 36, drobne korekty w latach 50. Polska ortografia cały czas ewoluuje. Zmiany z 2026 roku to po prostu kolejny krok w tę samą stronę, w stronę większej spójności.
Świetnie podsumowała to profesor Katarzyna Kłosińska. Chodzi o to, żeby wyeliminować niepotrzebne wyjątki, ale też, żeby dostosować zasady do tego, jak naprawdę używamy języka. Czasem po prostu trzeba usankcjonować to, co i tak już się przyjęło w codziennej mowie i piśmie.
No dobrze, koniec teorii, czas na konkrety. Pierwszy duży temat – wielkie litery. I tutaj szykuje się kilka naprawdę istotnych nowości. Zmieni się to, jak piszemy nazwy mieszkańców, czy nawet obiektów w mieście.
No i mamy chyba koniec jednej z największych niekonsekwencji. Piszemy Polak wielką literą, ale Warszawiak małą. Dlaczego? Nikt do końca nie wiedział. Od 2026 roku zasada będzie prosta. Nazwy mieszkańców miast, dzielnic i wsi piszemy tak samo jak nazwy mieszkańców krajów, czyli zawsze z wielkiej litery. Nareszcie!
Kolejna zmiana, która upraszcza życie. Do tej pory marka Ford była pisana wielką literą, ale konkretny samochód, czyli Ford, już małą. Powodowało to sporo zamieszania. Nowa zasada jest prosta jak drut. Zarówno nazwa firmy, jak i pojedynczy produkt tej firmy piszemy wielką literą. Jedziemy Fordem, a nie Fordem. Koniec dylematów.
A to jest kolejna super zmiana. Plac Zbawiciela, Park Kościuszki, Most Poniatowskiego. Wieczny problem, czy te słowa plac czy most pisać małą czy wielką literą. Teraz będzie to ujednolicone. Wyrazy takie jak aleja, plac, park, most czy zamek będziemy pisać wielką literą, jeśli są na początku nazwy. Co ciekawe, jest jeden wyjątek, żeby nie było za prosto. Słowo ulica zostaje po staremu pisane z małej litery.
Okej, wielkie litery mamy za sobą. Czas na drugi gorący temat. Razem czy osobno? Tutaj też żegnamy kilka zasad, które sprawiały masę kłopotów.
O, i to jest zmiana, na którą czekało chyba mnóstwo osób. Pisownia nie z przymiotnikami i przysłówkami w stopniu wyższym i najwyższym to był koszmar. Nowa zasada jest genialna w swojej prostocie. Nie z przymiotnikami i przysłówkami piszemy zawsze łącznie. Nieważne w jakim stopniu, po prostu nie lepszy, nie najmilszy, nie najlepiej. Prościej się już nie dało.
Koniec z takimi dziwnymi tworami jak czyby albo gdybyście. Od teraz cząstki bym, byś, by będziemy pisać rozdzielnie ze spójnikami. Będzie więc czy, by, gdy, by. To o wiele bardziej intuicyjne i po prostu czytelniejsze. Znowu chodzi o konsekwencje.
Reforma dotyka też wielu mniejszych szczegółów. Na przykład, pół żartem, pół serio, będziemy teraz pisać zawsze łącznie. Podobnie cząstka nie z imiesłowami, jak w słowie niepalący, też zawsze razem. Ale co ciekawe, przedrostki typu super czy eko będzie można pisać rozdzielnie, czyli i superpomysł, i superpomysł będą poprawne. A cząstki niby i quasi zrosną się z wyrazami na stałe. Wszystko to, by ujednolicić system.
Skoro znamy już te najważniejsze zmiany, to pojawia się kluczowe pytanie: jak to wszystko będzie wyglądać w praktyce, szczególnie w szkole, na egzaminach?
I tu jest naprawdę dobra wiadomość, zwłaszcza dla wszystkich, którzy się uczą. Centralna Komisja Egzaminacyjna zapowiedziała okres przejściowy. Aż do 2030 roku na egzaminie ósmoklasisty i na maturze obie formy zapisu, i stara, i nowa, będą uznawane za poprawne. To daje wszystkim czas, żeby się na spokojnie do tych zmian przyzwyczaić.
No i na koniec zostaje taka refleksja. Ta reforma to coś więcej niż tylko zbiór technicznych poprawek. To dowód, że język jest żywym organizmem. Te zmiany to próba sprawienia, żeby oficjalne zasady w końcu dogoniły to, jak posługujemy się językiem na co dzień. Czy język powinien nadążać za swoimi użytkownikami? Cóż, wszystko wskazuje na to, że właśnie jesteśmy świadkami takiego procesu.